Popatrzcie, tu jest miejsce, gdzie oni się na przykład kąpią i piorą. Akurat ta woda teraz jest bardzo brudna. No ale w takich właśnie, w Birmie to samo. W takich właśnie miejscach oni się myli. Po prostu biorą sobie miskę. O, tu się na pewno myją, bo tu mają miski. Polewają się tym po prostu. I tak to wygląda.
Where you from? Where you from?
Poland!
Poland.
Poland, yeah! Normalnie. Dobra, idę tam porozdawać trochę. Tam. Dobra. Już tam powoli się zwołują i idą za mną. Siema, startujemy z kolejnym dniem. Dzisiaj robimy paczki. Było plan zrobić 300 paczek, ale jednak zrobimy tylko 200, ponieważ zauważyliśmy, że u nas dzisiaj na dzielnicy jest rządowa pomoc. Rozwożą paczki tutaj dla ludzi z rządu. Także my jedziemy tylko po prostu w dwa inne miejsca. Tam będzie około właśnie 200, dlatego tyle robimy. No i co? Wykupujemy wszystko z półek. Właśnie tam na dole już dwie półki mleka wzięte, jeszcze potrzebuję jedną. Parę osób ostatnio się dziwiło, dlaczego powiedziałem, że paczka wychodzi około 30 zł. 30 zł to jest to jakieś 200, nie wiem, 220, 230 batów, tajskich batów. To jest tak naprawdę wcale niedużo z racji tego, co my tam wkładamy. A dodatkowo jeszcze na przykład jak kupujemy mleka, to samo mleko dla dzieci kosztuje 160 batów, czyli 20 zł. Ale to wiadomo, nie kupujemy do każdej paczki, tylko kupujemy na przykład 50 takich paczek, znaczy 50 takich, do 50 paczek na przykład to wsadzamy, o. I każdy ma małe dziecko. Dlatego to się nam wszystko tak jakoś, wiecie, później rozdziela. Dobra, biorę się za robotę. Tak się zamotali, że już 4 osoby do nas przyszły nas kasować. Też oleje czekają.
Idzie cała ekipa z koszykami. Dobra. Przyszła ekipa z Tajlandii. Przecino. Smile. <laughs> I zaczynamy robotę. Dobra, robota dzisiaj bardzo dobrze poszła. Praktycznie w 2 godziny to zrobiliśmy. Większość paczek już gotowa. Tam jeszcze jakieś, nie wiem, ostatnie 30-40 jest szykowane. Bardzo, bardzo sprawnie to dzisiaj poszło. Idziemy teraz na obiad zjeść i o drugiej zaczynamy rozwozić. Teraz obiadek w tajskim stylu. Tu mamy zupki. Co jeszcze mamy? Tylko zupki?
Zupki, no.
A, czyli mamy tylko zupki.
Kaszki.
Nasza fura dzisiaj przeładowana aż. Cała ekipa, która pomagała. Jeszcze tam pani pomagała. Teraz biorę Przemka, Karlę i jedzie ta Alinda i jeszcze ktoś. I jedziemy to wszystko zawieźć. No i jedziemy. Dobra, wjeżdżamy do pierwszego miejsca. Zaraz zobaczymy. Ojo, już widzę, że jest mocno. Tutaj chyba jest też społeczność tylko z Birmy, bo są ogrodzeni. Oj, oj, mocno. Patrzcie, jak tu ludzie mieszkają. No, teraz nam Alina powiedziała, że tu jest dużo dzieci. Drikap? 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 Popatrzcie, jak to wygląda.
Patrzcie, biegną ludzie. Nie no, to jest miazga.
Go, go, take a back, go, go. <laughs> Take up. Take up. Take up. Hello. Hello, baby. <laughs> Sawadee krap. Sawadee krap. Sawadee krap. Sawadee krap.
Patrzcie. Jej, jak ludzie biegną.
Sawadee krap. Sawadee krap. Hello. Go, go take food, food.
Pokażę wam. Tutaj ludzie mieszkają.
Sawadee krap. Sawadee krap. <laughs>
Dobra, tu mi pozwolili wejść, żebym poszedł dalej zobaczyć.
Sawadee krap. Go, go food, take a food.
Patrzcie, to jest cała taka jakby wieś, jak to tu wygląda.
Sawadee krap. Take a food, food. No problem. Pick up.
Patrzcie, tutaj mają dom. Jezus Maria.
Sawadee krap. Take a food.
Tak to tu wygląda. Serio mocno.
Sawadee krap. Take a food, food, food. Go, take a food.
No. Idę tam jeszcze dalej zobaczyć.
Sawadee krap. Sawadee krap. Sawadee krap.
<laughs> Oni tam rozdają. A ja tutaj idę jeszcze ludzi wołać.
Sawadee krap.
Przejdę tu dalej jeszcze. Ojeju, tu się to wszędzie ciągnie dalej.
Sawadee krap. Take a food.
Zwierzątka. Wszyscy biegną, żeby dostać paczkę. Mamy tam trochę tych paczek, ale tu jest naprawdę dużo ludzi.
Pick up. Go take a food, food. Up.
Powiem wam, że to miejsce jest chyba najgorszym, które odwiedziliśmy. Tu jest jakiś dramat.
Come on, come on, food. Sweet, come on, come on.
<laughs> Dziecko jakieś, ale się boi iść. <laughs>
No problem, no problem.
Dobra, wracam tam. Ale będę wam cały czas pokazywał.
Striga.
<laughs>
No problem. No problem, no problem.
No problem. Popatrzcie, tu jest miejsce, gdzie oni się na przykład kąpią i piorą. Akurat ta woda teraz jest bardzo brudna. No ale w takich właśnie, w Birmie to samo. W takich właśnie miejscach oni się myli. Po prostu biorą sobie miskę. O, tu się na pewno myją, bo tu mają miski. Polewają się tym po prostu. I tak to wygląda. Dalej się to ciągnie. <laughs>
Pick up.
Strasznie dużo ludzi tu mieszka. Jakiś dramat normalnie. Dobra, idę tam porozdawać trochę.
Up. Oh, be careful, be careful. <laughs>
O, sorry, sorry. Hello. <laughs> Zobaczcie.
Dobra, teraz sobie jeszcze wszyscy razem zdjęcie zrobimy. <laughs> Zobaczcie, kolejne miejsce, do którego przyjechaliśmy, jest w ogóle tak schowane, że to jest masakra. Idę właśnie po ludzi. Są miejsca, o których normalnie inni zapomnieli całkowicie. Dobrze, że ta pani, co nami jeździ, przynajmniej zna te miejsca. Dobra. Już tam powoli się zwołują i idą za mną. <laughs> Yeah, I try. <laughs> Tutaj wszystkie te miejsca, czy te dwa, które odwiedziliśmy, to są właśnie ludzie z Birmy. Ta Linda powiedziała, że tym ludziom trzeba szczególnie pomagać, ponieważ oni nie mają żadnej pomocy od rządu Tajlandii. No, tak normalnie, jakby byli tutaj niechciani tak naprawdę. Wow. Go there? Wow. Ale się tu ciągnie wszystko. <laughs> Już wam wszystko pokażę, jak to tu wygląda. Popatrzcie. Wake up. Wioski ludzi z blach, co mieszkają w domach z blachy. Ta pani, ona też jest, to jest mama tej Alindy. Ona też jest właśnie, no. Yeah, put. Thank you, thank you. <laughs>
Mała dziewczynka. Pokażę wam jeszcze kawałek. No. Dobra, mi brat przerwał, akurat dzwonił. No.
Hong mani nok seton. Ma ta ko ka mane ti ah ma ka lu. Có nhậu mà không? Ba có phải hong mà. Nhà hong xây. Nhà hong xây. Nhậu. Ừ. Nhậu. Nhậu to đi à
Ai cam nó mà mò. Nhớ cái to thế, cái to thế.
Đem đi tao cô lâu nè.
Hả?
Đem cô
Okej. Dalsza część. Ja się kogo to nie boję, Przemek. Hello. Hello.
Where you from? Where you from?
Poland.
Poland.
Poland, yeah.
Zostawiłem.
Problem.
We got some food for dogs.
Weźmy karmę dla piesków. Będą pieski miały. Ostatnie miejsce, patrzcie, tu takie osiedle. A tu ludzie, patrzcie, jak żyją. W takich domkach mieszkają. <laughs>